Hej, hej, dobry wieczór i dzień dobry. Dzisiaj dalszy ciąg tego tematu zaczętego wczoraj o, o tym, jak zrobić animację y, y, ze zdjęcia. Także jak sobie już zrobiliśmy te wszystkie pojedyncze klatki, w tym przypadku to y, było ich ponad pięćdziesiąt i y, powrzucaliśmy je sobie y, tutaj w, w Gimpie po prostu na, na tej zasadzie, że hop, siup, hop, siup. I w związku z tym, z tym mamy pięćdziesiąt pięć warstw, czyli każda jest warstwa na, y, to jest osobne zdjęcie, przesunięte o kawałek, mały kawałek w górę. I co dalej można zrobić? Jest taka opcja warstwa, idź do morphing, odtwarzanie, spłaszczenie, master video recorder i to otworzymy. Tak jak sobie myśleliśmy, tutaj ma te, że to jest pięćdziesiąt cztery klatki, to jedna jest jako, jako ta podstawowa i zrobimy sobie C, żeby nam nie robiło A X, niech będzie. I tutaj N T S C, my sobie zrobimy P A L. Co nam szkodzi. To wszystko dobrze. Tutaj mamy opcję dźwięku. Do tego dźwięku nie będziemy robili. Encoding A V I jeden, czyli plik A V I, A, A V I zrobi. OK.
Jakiś tutaj komunikat nam dał. Encoder has terminated. Zobaczymy, czy to nam wyszło. Ok. To jest ten. siedemnaście megabajtów. Dwie sekundy. <laughs> A, tutaj wolniej idzie. Dlaczego? Dlatego, że nie ustawiliśmy yy, ilości klatek. I to pięćdziesiąt pięć sekund. Czyli wcześniej to jak zrobiłem, to wychodzi tak. I to było ustawione yy, i to było ustawione. Jeszcze raz spróbujemy. Wideo, Master Video Recorder. Jeszcze raz second. Nie, P A L. A V I. Coder. Ustawienie dźwiękowych, dodatki, encoding, parametry, opcje, no nie potrzebujemy, cancel, ostatnia warstwa, gdzie tutaj mamy ilość czy szybkość klatek. Aha, tutaj mamy cię. Także to. I tutaj już zrobimy, a niech będzie up.
Znowu ten sam komunikat, który możemy zignorować. Nie wiem. Aha, bo tutaj nie, nie korzysta z e, Gimpa tego. Okej. Okej. I teraz e, A B. Tak. I to nam wyszło. Ten plik wychodzi olbrzymi, trzysta czterdzieści megabajtów. Te, bo ka każda z tych warstw to ma jakieś trzy megabajty, także to na dłuższą metę nie wiem, czy to jest e, najlepszy sposób, ale mamy. I tak ten filmik na po prostu po zakończeniu tej sekwencji dodajemy tą klatkę stałą, ściągamy tutaj, o, play i tak gra. I teraz można zrenderować i tak dalej. Na dzisiaj tyle, do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Trzymaj się, cześć.